Tegoroczna jesień okazała się naprawdę prima sort. Mgiełki, feria kolorów, będzie co wspominać. Przymrozki ewidentnie wskazują, że ta piękna złota jesień się kończy. My zaś kończymy nasz pierwszy sezon na działce R O D. Tak jak zakładaliśmy, pierwszy sezon był okresem obserwacji tego, co ogród nam zaoferuje. Niewiele robiliśmy, niewiele zmienialiśmy, przyglądaliśmy się raczej temu, jak poszczególne owoce i nasadzenia sobie dają radę i jaki będzie z nich uzysk. Jesteśmy bardzo zadowoleni i zaskoczeni. Zadowoleni, bo przy stosunkowo niewielkim nakładzie pracy własnej osiągnęliśmy sporo, jak na nasze oczekiwania, plonów. Zebraliśmy brzoskwinie, wiśnie, czereśnie, jabłka, winogrona, aronie, trochę jeżyn, borówkę amerykańską, porzeczki, agrest, pigwę. Jednocześnie przekonaliśmy się, które z tych owoców okazały się dla nas atrakcyjne, które mniej lub w ogóle, z których roślin będziemy rezygnować w przyszłym sezonie. No i tak, po kolei. Na pewno wielkim zaskoczeniem okazała się brzoskwinia, w stosunku do której nie mieliśmy w zasadzie żadnych oczekiwań, zwłaszcza że ona była dość zniszczona, ma złamaną gałąź, ale okazało się inaczej. Owoce były bardzo smaczne, stosunkowo duże, sprawiły nam naprawdę wiele przyjemności smakowych. No i jeżeli uda nam się tę brzoskwinię uratować poprzez odpowiednie przycięcie, w przyszłym roku spróbuję w ogóle część owoców przeznaczyć na nalewkę. Jabłek było bardzo dużo, Bardzo różnych pod względem jakości, wielkości i wydaje nam się, że te jabłonki są po pierwsze zbyt gęsto nasadzone, nie wszystkie z tych drzew jabłoniowych chcemy dalej utrzymywać. Wybierzemy na pewno kilka z nich, tych drzew jest tam chyba osiem lub dziesięć, zostawimy może połowę, a z reszty zrezygnujemy. Te, które zostaną, i tak będziemy przycinać. Winogrono, tak jak oczekiwaliśmy, okazało się naprawdę wspaniałe, pięknie owocowało. To winogrono obok tego fioletowego, takie zielone, które poprzedni właściciele nazwali winogronem na rodzynki. Póki będzie rodzić, będziemy z niego korzystać, ale będziemy się starali go zastąpić tym fioletowym. Winogrono, które rośnie na tym stelażu stalowym za szklarnią, jest trudne do określenia. Wydaje mi się, że przez cień nie dojrzało ono w taki sposób, jak powinno. Oczywiście zaczęło już opadać, więc zebraliśmy go. W konsekwencji z winogrona tego nastawiłem wino. Zobaczymy, co z tego projektu uda się zrealizować. Aronia pięknie wyglądała, czekaliśmy, aż przyjdą pierwsze przymrozki, ale przymrozków nie było, bo ta jesień była naprawdę ciepła, piękna i długa, więc zebraliśmy ją w takim stanie, jakim była. Ja nastawiłem trochę wina, Ola zrobiła trochę soków. Zobaczymy, czy okaże się wdzięcznym owocem na przetwory. Pigwa, w zasadzie pigwowiec, zaskoczył nas negatywnie. Ma dużo owoców, ale bardzo drobnych. Może jest to wynikiem tego, że krzewy były strasznie poplątane. Ola je rozplątała i zobaczymy, co stanie się z nimi w przyszłym roku. Dodatkowo postanowiliśmy jeszcze zrobić porządek ze śliwkami. Na końcu działki rośnie mirabelka i jakaś lichej jakości węgierka. Wydaje mi się, że oba te drzewa pójdą albo do całkowitego wycięcia, albo mirabelka zostanie po mocnym ograniczeniu jej korony, bo to, co zostanie, i tak będzie owocowało nadmiernie do naszych potrzeb, a ta śliwka węgierka jest bardzo słabiutka. Wiśnie Ola już zaczęła przycinać i trochę ograniczymy im korony, ale z wiśni robię wino, które wydaje się, że będzie udane, więc na pewno te wisienki zostaną. Czereśnia to był nasz hit letni, bardzo smakowały nam owoce i na pewno zostanie. Być może nieco skoryguję jej koronę, żeby było łatwiej zbierać owoce. Ale nie jestem pewien, bo czereśnia to czereśnia i po prostu wejdę na drzewo i będę zbierał owoce. No i wreszcie budynek. Mimo ambitnych planów, załatwienia sobie zgody gospodarza ogrodu, z różnych powodów zdrowotnych, organizacyjnych, finansowych, bo priorytety mamy na razie ustawione gdzie indziej, nie udało się zrealizować tego zamierzenia. Bolejemy nad tym, zwłaszcza Ola, bo bardzo chciała mieć taką altankę na działce. No ale może przyszły rok pozwoli na jakąś realizację. No i co jeszcze? W zasadzie to chyba tyle.
Wiele nie udało się zrobić, ale dużo doświadczeń udało się zebrać. No i będziemy ewentualnie zastanawiać się, co posadzimy w miejsce wyciętych drzew i krzewów.